No, chodź, Krysiu.
Sołtysie, a dokąd wyjedziecie?
Chodź, Krysiu, chodź się wykąpiesz. Wiosna. Dzisiaj pierwszy dzień wiosny. Można będzie się umyć. Przyjechałem, dzisiaj jest dwudziestego pierwszego marca. To jest e, pierwszy dzień wiosny. Normalnie to, to Marzenę, e, Marzannę topią, a ja Krystynę spróbuję. Wiesz, kostium kąpielowy ma i z Marcinem spróbujemy ją utopić. Albo przynajmniej wykąpać, nie wiesz, po zimie. No to Krysiu, rozbieramy się. Siadaj tutaj. Ja tu usiądę. Krysiu, chodź w końcu się umyjesz. A ty, Marcin, myłeś się tej zimy, czy nie?
Nie.
Nie, też się nie myłeś. O, to będzie, to będzie brudna woda.
Dobra oka, dobra okazja.
Ty nie myty, Krystyna nie myta. Pasujecie do siebie.
Mamy brudne myśli oboje. Chodź, Krysiu! Będzie ściślutka po tej wodzie zimnej.
Ty, ciekawe, czy ona umie pływać.
O! To chyba tutaj. Dobra.
Nie, chodź jeszcze dalej. Może coś znajdziemy.
U, do chuja.
<laughs> No, o tutaj.
Już dalej nie ma nic.
Trzeba, trzeba będzie. No, Krysiu.
Ostatnie życzenie.
O.
Krysiu, ostatnie życzenie.
No, dawaj, dawaj, razem spróbuj. O.
Odchodzimy, o ty, niedobra.
O. No dobra, to Krystyna się zanurzyła, to teraz, to co, teraz my się zanurzamy. Na kolana, grzeszniku. <laughs>
O, panie. Za jakie grzechy. Uff.
O, dzisiaj w nocy było minus trzy stopnie, więc woda jeszcze jest fajna. Taka chłodna. Orzeźwiająca.
Pierwszy dzień wiosny to jest zajebiście.
Krysiu, płyń, płyń do morza. Płyń do morza. Wiosno. Nie, zimo, zimo płyń.
Mało ruchawa to nasze... Mało ruchawa to nasze Krysia.
No właśnie. Także nie.
Jakiś dowcip?
Dowcip, dowcip, wiesz, wiesz jaki jest dowcip? W tym zielonym traktorze, w skrzynce narzędziowej mam flaszkę.
Są klucze. A, no.
Jak wyjdziemy. Tylko nie mam kieliszka.
Może z Krysi się napijemy.
O, z dzióbka jej. <laughs> Z Krysi dzióbka. No.
To już pięć minut?
Nie, no co ty. <laughs>
Znaczy operator marznie.
Może operatorowi opowiem ten dowcip, co tobie opowiadałem dzisiaj.
No.
Jaki ci opowiadałem? Bo ja mam Alzheimera. Nie pamiętasz? A, czy, a, zajączek. Opowiem tak. Zajączek, lis i niedźwiedź dostali powołanie do wojska. No i mieli się stawić na komisję. Na komisji wojskowej ustalają y, kategorię zdrowia. Jest kategoria zdrowia A, B, C, D i E. Jak jest E, to już w ogóle nie biorą takich. Do żadnych jednostek. No i wiesz, nie chcieli iść do tego wojska, więc myślą, co by tu zrobić, wiesz. Kiedyś, dawno, dawno temu na przykład, to sobie, yy, wiesz, chłopi dwa zęby z przodu wybijali, żeby nie iść do wojska. Ale to, wiesz, to było dawno, a to akcja się dzieje teraz, wiesz, bali się ten yy, zajączek, lis i niedźwiedź, że wezmą ich na wojnę tam, wiesz, ukraińską. No więc wymyślili, wiesz co, zajączku? Zajączek miał jednego dnia się stawić, yy, lis drugiego, a niedźwiedź trzeciego. Więc wiesz co, zajączku, spróbuj, żebyś dostał kategorię E. Mówi, obetniemy ci uszy. No bez uszu chyba ci nie wezmą do wojska. No szkoda, fajne uszy mam. Ale myśli sobie, ale mam iść do wojska na wojnę, jeszcze mnie wezmą? Nie, obcinamy. Wiesz, obcięli uszy, poszedł na komisję, wraca szczęśliwy, zadowolony, pokazuje książeczkę wojskową, kategoria E. Napisane, kategoria E z powodu braku uszu. No dobra, na drugi dzień lis idzie. Co wiesz, co zrobić, żeby lisa nie wzięli? Też nie chce iść. To to co, trzeba ci kitę obciąć. Piękna kita, szkoda jej. Ale myśli, no trudno. Poświęcę się, obcięli mu kitę. Poszedł na komisję, wraca i też się cieszy, szczęśliwy, patrz. Kategoria E z powodu braku kity, napisane w książeczce wojskowej, kategoria E. No dobra, trzeciego dnia ma iść niedźwiedź. Tu kurczę, uszy ma małe, ogon mały, co by, co by mu obciąć? On też nie chce iść do wojska. Ale wiesz, niedźwiedziu, ty masz duże jaja. <laughs> I tego, jaja ci obetniemy, wiesz. Wykastrowali niedźwiedzia, no poszedł na komisję, no i nie wraca. Jednego dnia nie wrócił, na drugi dzień, cały dzień nie wraca. Na drugi dzień zajączek z lisem postanowili go poszukać. Idą w stronę, wiesz, tego W K U i patrzą na drzewie, wisi miś, powiesił się. O kurczę. Patrzą, no nie żyje, wisi, nieżywy, rozumiesz, ale książeczka wojskowa leży, wiesz, na ziemi, wypadła mu. Wiesz, patrzą, otwierają, kategoria E, z powodu, z powodu płaskostopia.
Po, powód płaskostopie, nie?
Jak Grażyna?
Ty.
Nawet nasza Marzanna się uśmiała. Taka jest zdziwiona <laughs> wynikiem. Idziemy? Ile masz?
Pięć.
To chodźcie, wychodzimy, bo, bo tam w traktorze mi się ta... Y, to nie muł, to glina, wiesz?
Taki jest muł, żebym pewien. Taka jest glina, że kroksy bym pogubił.
Ty, a gdzie ty ją trzymasz ręką? Ty, prawą ręką, za co ty ją trzymasz?
Po prostu poprawiałem ten przedziałek.
Trzymałeś ją za broszkę.
Przedziałek i poprawiałem.
No. Erotoman jeden.
To co, nam idzie wracać do domu tym podniosłem, tak? No bo jak ty teraz chcesz wypić, to musi Grażyna do domu wracać, tak?
To Grażyna za kierownicę, tak, ona nie piła. Nie damy jej.
O. Obserwuj.
Grażyna może i na trzeźwo.
Tak. Nie bądź chuj, obserwuj.
No popatrz. Tutaj mam porządny traktorzysta, to wozi ze sobą jakąś tam rezerwę. Taką, wiesz, jakby zabrakło solarki.
Uuu, po kielichu?
O, nie mam kieliszka.
A kielicha wziąłeś? Co zrobimy?
Coś wymyślimy. Popatrz, ale wziąłem obrusek. Obrus jest. O, tutaj.
Gacie obok. Oko.
O, a wiesz co? O, popatrz. Piłeś z tego?
Nie.
Weź umyj do wody idź.
Trochę obtoknę będzie. Sterylniej.
Obtoknij trochę, to czysta woda taka. W tej, wybieraj taką białą, to biała to wiesz, kiedyś dawno temu naczynia myli.
Ta woda, ta woda z pianą jest czysta.
Tak, tak. Kiedyś naczynia pili, myli piaskiem. Jak ja byłem, że tak powiem, dzieckiem, jeszcze nie było płynów wtedy. Dobrze, że słońce jest.
Suszy się. To za zimę.
Słońce. To trzymaj. Nie, to wiesz, to się nie będzie roz... A, tutaj. Jestem starszy, to pierwszy.
To by dzień gdzie był.
Trzymaj. To, to zdrowie kamerzysty. Wiesz, wódka po morsowaniu smakuje jak sok brzozowy. Popatrz, mam dwie jednakowe majtki, co?
Ale tej wiosny, woda, woda jest rzeźka tej wiosny.
Ty, ale fajna była. Mi się podobało. Schowamy się z tyłu za traktor, jak będziemy się przebierali.
Nie, bo Krysia zaryka. Już jest mokra, już cieknie z niej na, na ziemię.
Oj, Krysia, wiesz,
Oczek z Krysi cieknie, tak jest. Zachwycony.
Wiesz, a znacie to jak wiesz, y, ostatnio był kabaret o morsowaniu, ja udostępniałem nawet, jak, wiesz, mówi, że po morsowaniu zmniejszył mu się ptaszek o dwa centymetry.
Oj, to, to niedobrze.
No, to pięćdziesiąt procent. Czyli pięćdziesiąt procent.